Stawiamy przykładowo na siódemkę. Widzicie? Siódemka jest. Zero. I to jest bezpiecznik sprawny. A bezpiecznik spalony, stawiamy go na trójkę. Nic. Stawiamy go na piątkę. Nic. Czyli nasza energia z naszych paluszków nie przepływa. Także siódemka, nic. Jeszcze raz weźmiemy ten sprawny. Na trójkę tym razem. Proszę, trójeczka idzie. Gwiazdka idzie.